Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale sponsorowanym na tym kanale, w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Na samym wstępie z góry dziękuję za każdą pozytywną ocenę pod tym materiałem, aktywność pod materiałami sponsorowanymi jest niezwykle ważna, także tak jak zawsze o tym mówię, wielkie, wielkie dzięki po prostu za każdego lajka. Jeżeli wy macie ochotę rozpocząć swoją przygodę z grą Shakes and Fidget, link, link do rejestracji znajdziecie w opisie, można grać na telefonie, w przeglądarce albo na Steamie, do wyboru, do koloru. Gierka to naprawdę fajny zabijacz czasu. No i co, my dzisiaj odkurzymy trochę ekwipunek mojej postaci na serwerze W pięćdziesiąt dziewięć, to jest moja najlepsza postać, bo naprawdę to, co się tam dzieje, zalogowałem się dzisiaj i tam się dzieje jakaś totalna masakra. Także dzisiaj odkurzymy sobie troszeczkę ten ekwipunek. No i co? Myślę, że nie ma co przedłużać, przejdźmy sobie do gry. Okej, my jesteśmy w gierce, trzysta siedemdziesiąty czwarty poziom, to jest moja najlepsza postać, jaką mam, jeśli chodzi o Shakesa i tak widzicie, w ekwipunku panuje totalny syf. Jest tam wszystko, wszystko i nic jednocześnie. E, także dzisiaj sobie tu to uporządkujemy odrobinę. No i przy okazji, poza uporządkowaniem tych rzeczy, muszę, tak jak widzicie, kupić potki. Tak samo jak robiliśmy na ostatnim odcinku, jak nie widzieliście, to możecie sobie zobaczyć na mojej innej postaci. A nie mam potek dlatego, że na tą postać nie logowałem się, parę dni się na nią nie logowałem i... Znaczy, logowałem się tylko i wyłącznie, żeby dać w gildii, że chcę dawać walki. Okej, mamy wszystkie najważniejsze potki, więc to już, wiecie, to już e, potki załatwione. Potki są bardzo ważne, bo zobaczcie, ta mi dodaje inteligencji plus dwadzieścia pięć procent, więc to jest naprawdę dużo generalnie, a inteligencja to jest bardzo ważna cecha dla mnie. Tak sobie myślę, że ja mogę przy okazji przetrenować sobie statystyki, bo mam całkiem dużo golda. cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć tutaj mam, tu mam trzy tysiące, to może wytrzymałość dobijmy do czterech tysięcy, hmm, nie mam pojęcia, czy to mi się opłaca, ale dobijmy sobie do tych czterech tysięcy. Jeśli chodzi o mój ekwipunek, to ekwipunek akurat jest dobry, w sensie to, co mam na sobie. Gorzej z rzeczami, które są tutaj. To, co mam na sobie, wszystkie te itemy to są itemy legendarne, zdobyte z lochów i to są itemy, wydaje mi się, że na, tak w miarę na mój level, więc e, powiedziałbym, że są w porządku. Zacznijmy może od sprzedaży rzeczy, których nie potrzebuję. Miksturka na siłę, eliksir wyciskania na klatę, no tego nie potrzebujemy, tego też nie potrzebujemy, no i reszta itemów, e, te klepsydry sobie weźmiemy. Reszta itemów to są itemy Um, epickie. I teraz tak, to sobie wrzućmy do toalety i zobaczmy, przerolowało nam zręczność, wytrzymałość, szczęście, czyli przerolowało nam w taki sposób, że wydaje mi się, że dobrze by to było dać dla, czekajcie, zręczność, wytrzymałość, szczęście, no to oczywiście dla niej. Hmm, tylko że zwiad- mój zwiadowca aktualnie ma po pięćset dziesięć, widzicie, pięćset dziesięć, a to mi dodaje pięćset czternaście, różnica jest bardzo mała.
No dobra, ale wymienimy. No jak lepsze, to lepsze, nie? Tylko muszę osadzić e, klejnot, muszę w sensie wyciągnąć ten klejnot, który jest aktualnie i wsadzić po prostu tutaj ten nowy. Cztery statystyki na plusie, w zręczności, wytrzymałości i szczęściu. Kto wie, może, może było warto. Zobaczmy jak z resztą przedmiotów. Co my tu jeszcze mamy? Inteligencja, wytrzymałość, szczęście, buty. Tu mam coś na maga, to już prawdopodobnie rolowałem, wrzucałem to do toalety, po pięćset dziesięć. Okej, to to jest mega dobre, to to sobie zmieńmy, bo zobaczcie, aktualnie mój mag ma po czterysta siedemdziesiąt pięć wszystkich najważniejszych cech, więc dla niego, czyli inteligencji, wytrzymałości oraz szczęścia, więc sobie przerolujemy ten itemek, w sensie założymy ten nowy, bo on jednak dużo zmienia. To są buty dla zwiadowcy, ale one dodają wszystkich cech, czy ja generalnie... Jakie ja mam buty? Ty, <laughs> pomimo tego, że te dodają wszystkich cech, są lepsze niż te, które mam aktualnie. To źle wróży, bo zazwyczaj buty, które nie dodają wszystkich cech, powinny być... Um, w sensie, buty, które nie dodają wszystkich cech, zazwyczaj są lepsze, nie? Dlatego ja na przykład mam, chociaż ja mam legendarne itemy, ale zobaczcie, oni wszyscy mają zazwyczaj itemy, które dodają stricte ich cechy, tak? Czyli na przykład wojownik ma siłę, wytrzymałość, szczęście i tak dalej, i tak dalej, nie? A raczej mało kiedy korzystam z itemów, które dodają wszystkich cech, natomiast no tutaj widocznie, no nie wiem, opłacało się. <laughs> Inteligencja, czekajcie, to wszystko są epickie itemy, których ja jeszcze nie wrzucałem do toalety. To wrzucałem do toalety, bo widzę, że wojownik, berserk, łowca demonów. Okej, zobaczmy, wojownik, buty, tak? Oj, to te, te są dużo lepsze. Zyskujemy po osiemdziesiąt statystyk? Coś takiego. Będziemy mogli sobie w ogóle pójść na lochy zaraz i zobaczyć, jak z tym nowym ekwipunkiem będziemy sobie radzili. To też wrzucałem do toalety, to jest inteligencji dodaję, ale jest gorsze, bo mój mag aktualnie ma legendarny przedmiot na sobie. To jest legendarny przedmiot po mnie, po mojej postaci, więc to sobie rozmontujemy, żeby otrzymać materiały, bo tak naprawdę nic lepszego z tym zrobić i tak nie możemy. To jest lepsze yy, niż to, co mam aktualnie, chociaż czy na pewno, bo zobaczcie, to co mam aktualnie, pierścień, który mam aktualnie, ma jeszcze dodane po trzydzieści każdej cechy, czyli plus, czyli tak naprawdę, no ale to, no tak, czyli to jest lepsze, ale o niewiele, więc ja na razie wstrzymam się ze zmianą. No, bo to jest lepsze, ale o bardzo, bardzo niedużo. No i w sumie reszta rzeczy póki co. Pierścień tu mamy jeszcze, który dodaje wszystkich cech. I może być pewnie na każdą postać, natomiast no nie, nie opłaca mi się go na żadną postać zakładać. Dobra, czekajcie, wykopmy sobie trochę... U, ojejku, ja tutaj mam... Ile ja tutaj mam w tym przygodomacie uzbierane, ile ja tu leveli mam w tym momencie, słuchajcie.
Całą tą awanturniczość z kilku dni, bo przygodomat, z tego co się orientuję, kolekcjonuje awanturniczość z kilku dni. W sensie, e, wypełniacie go grzybkami i on generalnie kolekcjonuje wam awanturniczość, jak wy nie wchodzicie do gierki. Ulepszę go sobie, to jest chyba jedna z najlepszych rzeczy do ulepszania tutaj, tak szczerze. Mało gram w tych podziemiach tak naprawdę, także za dużo w tych podziemiach nie ogarniam. E, raczej jeśli chodzi o, o, o jakby jakieś konstrukcje, jakie tu są, to bardziej ogarniam, co się dzieje w twierdzy. Co ja w ogóle chciałbym teraz ulepszyć? Czy opłaca mi się ulepszać kopalnię klejnotów? A ciekawe, a jakie klejnoty teraz mi wypadają? Ojku, czterdzieści pięć grzybków. Uuu! sześćset trzynaście, a to akurat bardzo dobry klejnot trafiliśmy. Patrzcie, bo tutaj mam czterysta osiemdziesiąt sześć, więc jakbym sześćset trzynaście, o czterysta pięćdziesiąt dziewięć nawet. Okej, więc ja tu wsadzam sześćset, a może na broń w sumie. Nie, na broń mam lepszy. Tu wsadzamy klejnot, sześćset trzynaście, okej. Okej. Czy uda się ponownie tak sfarcić? No nie za bardzo, mamy, e, mamy jakiś, um, znaczy mamy te um, śliny Yeti. <laughs> Czyli to są te kamienie, które dodają wszystkich cech, ale zobaczmy, bo może mam na jakiejś postaci. Czekajcie, ja kamyka pod wszystkie cechy używam tylko na tej postaci. Wszystkie, które zdobyłem, nie, to ten jest lepszy. O odrobinę, bo czterysta czterdzieści jeden dodaje, a te czterysta trzydzieści pięć, więc sobie wymienimy. A reszta to raczej nie jest jakaś imponująca. Zręczność sześćset dziewiętnaście. No to zręczność sześćset dziewiętnaście to na broń bym chętnie dał, nie? sześćset dziewiętnaście zręczności to jest zdecydowanie... Chociaż tu jest czterysta dwadzieścia. Nie wiem, czy zręczność na broni liczy się razy dwa na pomocnikach. Czy to się liczy tak samo jak... Bo zobaczcie, tutaj jak wkładacie kamyk na głównej postaci, to yy, on jakby dodaje efekt, jego efekt mnoży się dwukrotnie, nie? Więc nie wiem, ale chyba, chyba tutaj to tak nie działa, więc dam na maskę. Dzięki temu zyskam dwieście zręczności na tej postaci, bo poprzednio miałem kamyk czterysta dwadzieścia, a teraz dałem sześćset dziewiętnaście, więc zyskamy sobie trochę zręczności. W sumie mógłbym trochę po, poszukać tych kamyków. sześćset osiemdziesiąt dwa, tu mam kamyk. <laughs> To akurat bardzo dobry kamyk. Dobra, natomiast zobaczmy, bo może w lochach już jesteśmy w stanie coś nowego zrobić. Tylko że muszę pójść strefa mroku. To, to są miejsca, gdzie walczą moi, e, moi pomocnicy. E, Okej, zobaczmy, jak to wygląda. Okej, nie, naj, nie najgorzej. Wojownik zabrał około dwudziestu milionów życia. Znaczy wiem, że przeciwnik ma dwadzieścia milionów. Okej, mag w ogóle dwoma hitami zabrał sześćdziesiąt milionów. <laughs> Okej, mamy... Fajne, fajnie wygląda ta animacja ataku, tak szczerze. No i my musimy osiemdziesiąt milionów zbić. Szczerze, jest to do zrobienia. No i zrobiliśmy to za drugim razem. Smok ze wstrząsem mózgu. Okej, ale to... A, przykłada sobie. <laughs> A myślałem, że moneta, to jest taki woreczek. Dobra, dwadzieścia jeden milionów H P.
Pierwszy zbił, em, no ponad dwadzieścia milionów chyba. Mag tutaj, żeby jeszcze wytrzymał ten jeden hit. Dobra, mamy, mamy fartowne podejście, bo mag zdążył zaatakować kilkukrotnie. O, czy ja sto milionów H P zbiję? No właśnie, okej, zostało dwadzieścia parę milionów. dwadzieścia parę milionów H P, no dawajcie, dawajcie. Teoretycznie trzy miliony, no teoretycznie powinienem dać radę go przeklikać. O, i udało się, super. I zobaczmy, co my w ogóle dostaliśmy. Rękawiczkę jakąś, podręczność, zobaczmy. Rękawiczkę, tak? No jest lepsza od tej, którą mamy aktualnie, więc oczywiście od razu ją sobie zmienimy, żeby mi się nie nagromadziło za dużo itemów w, w ekwipunku, żeby nie było takiej sytuacji, wiecie, że, że po prostu, że będę miał za dużo itemków w ekwipunku. Dobra, zobaczmy e, dalej. Poirytowana matka smoków i to jest boss. Może być ciężko, patrząc na to, jak nam poprzednio szło. Ty, ja, ja strasznie dużo obrażeń zadaję, w sensie moja postać. Nie wiem, czy widzieliście, ale zobaczcie, po moich najemnikach sto trzydzieści dziewięć milionów zostaje i ja i tak, wydaje mi się, że to jest do zrobienia. Ciężko, ale to jest do zrobienia. Ale bardzo ciężko. Spróbujmy czegoś innego, może uda się gdzieś indziej. Nie, niezweryfikowany eksperyment, okej. Oj, ale dużo H P. Ojejku, to chyba jest cięższa sprawa. Ten przeciwnik, no. To jest cięższa sprawa. Zobaczmy, może gdzieś będzie łatwiej. Ork na wilczku. Z tego co pamiętam, to to jest mega O P przeciwnik. Okej, tu już widać, że mało. Człowiek tysiąca ciosów. Zobaczmy, jak z człowiekiem tysiąca ciosów. No też, to jest ciężka sprawa. Nie z połowę H P mu zabieramy. Czy tak naprawdę? Może kapelusz gadki? Ha, tu w ogóle bez szans. No, póki co bez szans. Chyba wszystko przetestowałem innego. Ciebie jeszcze nie prze... O! A tu sporo całkiem zadajemy obrażeń. W sensie, jak na to, że on ma czterysta dwudziesty, znaczy czterysta pięćdziesiąty drugi poziom, to tu jest naprawdę spory potencjał, nie? Jak na to, jaki on ma level, ale no ciężko. Chyba najprędzej tą poirytowaną e, matkę smoków. O, dokładnie, no i udało nam się ją pokonać. Ej, mega spoko, mega spoko. Uuu, co to? Pogromcy smoków. <laughs> Okej, pogromcy smoków. Zręczność, okej, dostaliśmy amulet, tak to sobie nazwijmy. Ponownie lepszy od tego, którego aktualnie używamy. Także oczywiście chcemy z niego skorzystać. No i przy okazji wsadzimy także... Oj, nie, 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 tu, nie tu, anuluj. Przy okazji wsadzimy również kamyk. Okej, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć zręczności. Wytrzymałość, szczęście, więc oczywiście bardzo fajny przedmiot. W ogóle jak wygląda arena u mnie? No właśnie, czy ja już nie powinienem, ja już dawno powinienem sobie resetować tę arenę, więc ją sobie zresetujmy. Jakie tu mamy oferty? A tu są oferty za grzybki. No i muszę poczekać, aż dostanę ten przychód. W tym momencie mam dwieście cztery septyliony, więc <laughs> całkiem sporo mamy tego na tej arenie. Wydaje mi się w ogóle, że też pupile ostatnio zaniedbałem. Wa- wa- ważne jest to, żeby w tej gierce karmić pupile, pamiętajcie, bo one wpływają na wasze statystyki generalnie, więc to jest dosyć istotne, szczególnie tak jak ja, kiedy macie dużo owoców, to wydaje mi się, że to, no to, to jest dosyć istotna sprawa, tak, żeby sobie te, karmić te pupile.
Bo, tak jak mówię, one wpływają na wasze statystyki, a w tej grze statystyki, no to jest najważniejsza rzecz tak naprawdę, nie? Dobra, czekajcie, bo to są zwykłe lochy. Strefa mroku to próbo- próbowaliśmy swoich sił raczej. O, tam jest jeszcze coś wyżej. Tu, czterysetny level. Roztańczony grzyb. Czy on... Ojejku, dobra, ten to ma, ten to ma mega dużo H P. Tu też coś jest. Heimdall. Okej. No nie za bardzo. Śpiewające syreny. Nie, nie, to są za trudni przeciwnicy. Najprędzej tu. Najprędzej tu. trzy miliony H P. Niezweryf- niezweryfikowany eksperyment. Tu jest największa szansa, tak szczerze. I udało się. Udało się. Ciężko było. Dracula. O, Drakulę może by się udało, ale... W ogóle śmiesznie to wygląda. Drinki tutaj, krew w torebce. Śmiesznie to wygląda. E, zobaczmy w ogóle, co nam wypadło. Odporność na ogień plus dwadzieścia procent. W ogóle widzicie, teraz dostaję takie mocne odporności, bo mam dużo run tutaj. O, proszę bardzo, ulepszmy to. Już tak widzicie, dostałem pierwszy, pierwszy przychód. <laughs> Już mogę nakupować dużo, dużo poziomów. Bo im więcej macie tych, um, tych run, tym większy przychód zarabiacie z tych, tych. No to jest typowo jak w tych wszystkich gierkach, we wszystkich klikerach, nie? To jest mniej więcej tutaj taka mechanika. Dobra, czy my wszystko zrobiliśmy, co, co mogliśmy? Silny gul. No nie, go nie przeklikam. Pamiętam, męczyłem się z nim już jakiś czas temu. Karuzela z idolami. Tu udało mi się jednego przeciwnika pokonać. Tu również walczą najemnicy. trzydzieści milionów H P to nie jest aż tak dużo. Znaczy, no dobra, to zostało trzydzieści procent, nie? Więc no chyba, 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 chyba nie ten, ten. <laughs> Chyba nie, nie, nie ten, ten, że tak to ujmę. No nic, tu nie dygniemy. Strefy światła nie chcę ruszać, bo chcę ją sobie zostawić, bo w strefie światła walczymy tylko my. Chcę ją sobie zostawić na moment, kiedy będę miał trochę bardziej jeszcze rozwinięte te wszystkie, te wszystkie um, statystyki, po prostu dopiero wtedy spróbować. Tak widzicie, od pupili na przykład tutaj mam w inteligencji trzy tysiące sześćset, e, trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt siedem, więc to jest całkiem sporo. Możemy sobie na koniec zakręcić kołem, zobaczyć, co tam ciekawego wypadnie. Tak naprawdę zazwyczaj no, kołem się kręci, bo kasa wypada. <laughs> Trochę kasy, trochę wszystkiego zawsze wypada. No i tak, pytanie, czy ja bym tu chciał coś ulepszyć, a jeśli tak, to co? Mógłbym sobie ulepszyć drewno, już nie mogę, mam, mam najwyższy poziom twierdzy, więc tak naprawdę wszystko, cokolwiek tu nie wybiorę do ulepszenia, to będzie to bardziej tylko i wyłącznie mój kaprys. Wydaje mi się, że akademię może opłaca się ulepszać, bo ona daje expa. Nie wiem, musiałbym zobaczyć, co się tak naprawdę opłaca ulepszać. Te itemy sobie zostawiam, bo ja będę chciał wrzucać codziennie do toalety. Tego akurat nie potrzebuję, bo można wrzucić jeden item dziennie, tak żeby dodał wam trochę aury, a ta aura jest ważna, bo wpływa na jakość przedmiotów w sklepie. I tak mam aurę na bardzo niskim poziomie, powinienem nad tym popracować. Jeśli chodzi o mój ranking, siedemset czternaste miejsce, mógłbym spróbować zawalczyć z kimś na arenie, natomiast mam wrażenie, że możliwe, że przegram. Bard na Barda, z Bardem może wygram, ale ze wszystkimi innymi postaciami raczej bym przegrał, więc nawet nie ma co w sumie próbować. Ode mnie na ten moment to tyle. Przypominam, jeżeli macie ochotę spróbować swoich sił w gierce, link do rejestracji znajdziecie w opisie. Ja wam życzę miłego dnia, widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Trzymajcie się ciepło, cześć!